I tak, o właśnie, i teraz walisz w tubę, no nie? I, więc on, on próbuje ten, on nie dojdzie. I, I tylko nie idź za mocno do przodu.
Aha.
To znaczy skontruj, że tu, jak, jak on idzie, to schodź, schodź, schodź i cały czas i schodź, o właśnie. Na tej zasadzie tylko musisz, nie możesz być za mocno tak, tylko bardziej tak, o.
Aha, rozumiem. Do przodu.
Do przodu, on wtedy jak on jest do przodu pochylony, pochyl się do przodu, to, to mi ciężko iść w nogi.
Tak, tak. Aha.
A jak on stanie prosty, stań prosty i tak zada, o, to teraz i on lepszy, no nie?
Tak, tak. No tak. Tak, tak, tak.
Więc, żeby, żeby, wiesz, żeby bardziej, o właśnie, i dużo na nogach musisz, nie możesz na przykład stać, bo on będzie, bo wiesz, bo on będzie wbiegał, on będzie biegał, o.
Aha.
No. Tak, tak.
Pochylony.
No.